Szacunek zaczyna się od małych gestów.
Od uznania, że przeciwnik to nie wróg.
Ale partner w walce o cel.
Szacunek to coś więcej niż słowo.
To fundament gry.
To patrzenie przeciwnikowi w oczy.
I uścisk dłoni po meczu.
Każdy z nas ma inną historię.
Ale gramy na tych samych zasadach.
Szacunek to coś, co budujemy razem. Na boisku.
Na trybunach.
W sercu.
Walczymy o zwycięstwo. Nie o to, by kogoś pokonać.
Szacunek zaczyna się od ciebie.
Od ciebie.
Zostań jego ambasadorem.